Cześć, witajcie z tej strony Robert. Dzień dobry, chociaż czy dobry, to <laughs> zaraz się okaże. Na warsztat dzisiaj bierzemy Poco M pięć S. Jak myślimy sobie Poco, to mówimy sobie szybkie na bank i z drugiej strony opłacalne. No więc w jednym i w drugim przypadku jest, bym powiedział, tak średnio, chociaż nie najgorzej. I zaczniemy sobie od pudełka, bo tu jest największy dramat. Może nie największy, ale jeden z dramatów. Piękne pudełko jak zawsze, super, wszystko fajnie, natomiast w tym roku już nie dostajemy do tego taniego urządzenia, bo jednak mówimy o tej najniższej, najniższej prawie półce, nie dostajemy adaptera. Trend z flagowców jakby no, zostały pochwycone w, <laughs> właśnie w tych tanich modelach. No szkoda, bo to jest duża wartość jakby dodana dla takiego modelu i na to też zwracam uwagę. Druga kwestia jest taka, że oczywiście telefon jest w większości plastikowy, jeżeli chodzi o tył, o ramkę, z przodu mamy Gorilla Glass trzeciej generacji. Natomiast wizualnie muszę powiedzieć, że mi się bardzo podoba, w sensie tył wygląda świetnie, przynajmniej w tej wersji białej. Oczywiście trochę się brudzi, ale dość łatwo to jakby wytrzeć, jest to takie perłowe, matowe, no i wyspa wystaje jakby pojedynczo, nie podwójnie, co jest zawsze też taką jakby cechą rozpoznawalną powiedzmy różnych telefonów i cieszę się, że Poco nie zrobiło kolejnej ogromnej wyspy, która przechodzi przez cały, jakby przez całą górę. Strasznie mi się to nie podobało powiedzmy w różnych telefonach od Poco, więc wygląda tutaj to znacznie, znacznie lepiej. Wyspa też mocno nie wystaje. No ogólnie bardzo schludny telefon, jeżeli chodzi o tył, muszę przyznać bez dwóch zdań. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, to ma I P pięćdziesiąt trzy, więc nie wrzucamy do wody, ewentualnie deszcz tutaj, czy jakieś zachlapanie nie powinno być straszne urządzeniu, natomiast do wody nie. Jeżeli mówimy o ramce, jest oczywiście plastikowa, zaokrąglona, taki na wysoki połysk, więc zbiera palce. Jeżeli chodzi o lewą i prawą stronę, góra i dół są już takie bardziej matowe, udające takie srebrne ramki, ale nie wygląda to źle, one są też płaskie, może nawet trochę bardziej wgłębione. Tyle. Po prawej stronie przycisk do regulacji głośności, no praktycznie w ogóle nie wystaje, jest tak mocno schowany, ale klik ma dobry, bo jakby sam przycisk po prostu wchodzi troszkę bardziej w obudowę, więc jest naprawdę ok. No i skaner odcisków palców, który jest błyskawiczny i tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jest płytką. Ja nie uważam, żeby to złe było rozwiązanie, wygodniejsze dla osób praworęcznych, ale myślę, że i tak kosztem powiedzmy tych ekranowych, które nie zawsze są takie szybkie powiedzmy w tych tańszych modelach, to rozwiązanie spisuje się tutaj znacznie lepiej. Więc y, oprócz tego rozpoznawanie twarzy, automatycznie w momencie, kiedy podnosimy sobie urządzenie, zapala się, przechodzi do ekranu głównego, więc pewne automatyzacje można tu wykonać. Jeżeli chodzi o lewą stronę, to oczywiście slot na Dwie karty nano SIM, druga jest jako microSD, więc pamięć można sobie rozbudować. Górna krawędź pod podczerwieni, mikrofon do redukcji szumów, pseudomaskownica, bo dźwięk za bardzo nie leci stamtąd, w sensie tylko troszkę. Główny dźwięk jest jakby nad ekranem. Są tutaj głośniki stereo, bo na dole mamy ten główny głośnik. Bym powiedział, że jest dominujący. Nie jakoś mocno, jest tam słyszalna jakaś separacja stereo, ale jednak słychać, że ten dolny głośnik ma więcej do powiedzenia. A rozmawia całkiem nieźle, w sensie jak na głośniki stereo jest przyjemnie, w sensie jest czysto, głośno, nie ma basów i niskich tonów. Wysokie też są jakieś takie, bym powiedział, trochę przytłumione, ale generalnie mówimy rzeczywiście o bardzo tanim urządzeniu, więc tu się nie obrażam. Jest masa telefonów znacznie droższych, które wypadają tutaj o wiele gorzej, więc doceniam to. No i jest łącze słuchawkowe i tutaj jest korektor, można sobie to oczywiście dopasować pod siebie. Na słuchawkach urządzenie gra, no zauważenie lepiej niż na głośnikach, tak? No bo jednak tam wyczuwamy bas. Tutaj, tak jak mówiłem, go nie ma. No i oprócz tego mamy mikrofon podstawowy, U S B typu C, bateria to pięć tysięcy miliamperogodzin. Jak wspominałem, nie mamy niestety tutaj ładowarki w pudełku, jest tylko kabel, ale sama ładowarka, znaczy samo urządzenie można ładować trzydziestootrzywatowo, więc tutaj jesteśmy w stanie trzydzieści minut, w trzydzieści minut, no tak gdzieś osiągnąć prawie sześćdziesiąt procent, powyżej pięćdziesiąt procent na pewno. Jeżeli chodzi o pełne naładowanie, to raczej gdzieś tam około godzinki, więc to jest bardzo dobry wynik, tym bardziej, że Poco, pomimo tych braku jakby wszystkich statystyk tak dokładnych, rozładowuje się rzeczywiście bardzo wolno. Biorąc pod uwagę dwa aspekty. Po pierwsze słaby procesor, w sensie on nie jest jakiś bardzo mocny, więc bardziej chyba energooszczędnie tutaj wypada pozytywnie i rzeczywiście telefon potrafi wytrzymać sześć, siedem, nawet osiem godzin sotu. Myślę, że są dwa do trzech średnio intensywnych dni. Jak rano zaczniemy bardzo intensywny dzień, to do wieczora telefon raczej wytrzyma, więc to jest na pewno duży plus. No i przechodzimy sobie do tyłu, tak jak mówiłem, wygląda to schludnie, mnie się podoba, wyspa z aparatami czteroma, tak na dobrą sprawę dwa, sześćdziesiąt cztery megapiksele ze światłem jeden osiem, bez optycznej stabilizacji. Taki bym powiedział klasyczny aparat, też jest w jednym telefonie, który obecnie testuję, mówię o tej Moce trzydzieści Neo, Edge trzydzieści Neo i w kilku innych, no i oprócz tego osiem megapikseli ze światłem dwa dwa jako ultra szeroki kąt, dwa razy dwa megapiksele ze światłem dwa cztery makro głębia. Tutaj nie ma się nad czym skupiać. Do wyników foto, wideo zaraz przejdziemy, bo jestem <laughs> po prostu bardzo pokićkany. Z przodu natomiast mamy ekran AMOLEDowy, sześć czterdzieści trzy setne cala, typowo czterysta pięćdziesiąt nitów, maksymalnie tysiąc sto, więc jest rzeczywiście bardzo jasny. Jaśniejszy niż większość urządzeń, powiedzmy w tym przedziale cenowym, nawet droższych. Są droższe nawet Samsungi, które powiedzmy są jakby Samsung producentem ekranów i one nie zawsze są takie super jasne, więc uznaję to za spory plus. Ramki są spore, zauważalne i oczywiście bródka na dole większa, więc tej symetrii nie ma, ale to nie jest pułap cenowy, gdzie ja bym się na to obrażał. Cieszę się, że to jest AMOLED. Dużo telefonów ma na, nadal I P S-y i ja wybieram zawsze połączenie I P S dziewięćdziesiąt kontra AMOLED sześćdziesiąt, no bo tu mamy sześćdziesiąt herców, tylko niestety wybieram takie rozwiązanie, bo ekran wygląda znacznie, znacznie lepiej. Ale są pewne dziwne zachowania, w sensie oczywiście można sobie ekran dowolnie dopasować, ale Always on Display jest tylko na dziesięć sekund, wyłącza się, włącza się przy powiadomieniach, oczywiście są te boczne, krawędziowe powiadomienia i później nam się podświetla Always on Display, ale znika, musimy później dotknąć czy ruszyć telefon. Trochę to bez sensu, niewykorzystany potencjał i tak marketingowo nie rozumiem tego podejścia. Bateria świetna, AMOLED jest i tylko na dziesięć sekund. Głównie jest, chyba jest to stworzone po to, żeby wyciągnąć kasę albo problem, który można rozwiązać ewentualnie aktualizacją, bo chyba raz też tak w przeszłości było. No i oprócz tego oczywiście aparat do selfie, mamy tutaj trzynaście megapikseli za siedem dwa cztery, małe oczko, jakby ta ramka wokół samego pierścienia tego srebrnego nie jest duża, więc ogólnie wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Kolorystyka również się spisuje, nie przygasza się ekran jakoś mocno pod różnymi kątami. Nie miałem też chyba problemów jakichś większych z polaryzacją, jak dobrze pamiętam, więc ogólnie oceniam ten punkt tego urządzenia naprawdę bardzo wysoko. Natomiast przechodzimy sobie teraz do specyfikacji. Specyfikacja, gdzie mamy Helio G dziewięćdziesiąt pięć, Mali G siedemdziesiąt sześć, są konfiguracje cztery sześćdziesiąt cztery, no i mamy U F S dwa dwa. I mam tutaj problem z tą pamięcią wewnętrzną, bo mam wrażenie, że to jest jakby wąskie gardło. Dziwne, bo nie jest to E M C, a czasami telefon się tak zachowuje. W sensie potrafi niewyobrażalnie przyklatkować. Pewno kwestia aktualizacji, jakiejś optymalizacji. Miałem jedną aktualizację tutaj, nic się nie poprawiło na wyjeździe. Natomiast czy coś się pojawi więcej? Tego nie wiem. Natomiast ogólnie telefon działa dobrze, nie nagrzewa się jakoś też bardzo mocno, chyba że gramy bardzo dużo albo testy syntetyczne i działa w miarę ok, natomiast są momenty, gdzie po prostu jakby ilość tych spowolnień przy tej animacjach i tak dalej jest, jest tak duża, że, że nie wygląda to fajnie. Mam wrażenie, że czasami telefon po prostu jakoś dziwnie zwalnia. Losowe sytuacje, to nie jest tak, że cały czas się to dzieje, ale no, nie pamiętam, żeby Poco miało takie problemy z, nawet przy tanich modelach, szczerze powiedziawszy. Ale ogólnie jakby finalnie muszę powiedzieć, że jest dobrze, z małym ale. I teraz przechodzimy sobie naturalnie do nakładki, która jakby ma milion pięćset, sto, dziewięćset funkcji, które dobrze znamy. Są oczywiście też reklamki, jak instalujemy aplikację, się tam to wszystko sprawdza, ale większość rzeczy, które byśmy chcieli, jest tutaj na pokładzie, więc i gesty, i oczywiście dodatkowe funkcje dzielenia i aplikacji, ale również wydzielania dwóch aplikacji tej samej instancji. Więc to, co dobrze znamy, bez jakby tego zaplecza z tych droższych modeli się tutaj znajduje. I jaka taka podstawowa baza w zupełności to wystarczy, a bym powiedział, że jest aż tego więcej niż większość osób będzie używała. Tak czy siak, Nakładka jest ładna, oczywiście różni się trochę od takiego czystego M I U I, ale to są różnice związane z jakby z, z aplikacjami, z tym, że jest ich podział i tak dalej, inaczej wyglądają ikonki i tyle. Natomiast jeżeli chodzi o aparat, interfejs jest dobrze znany, oczywiście jest szeroki kąt, jest jedynka i dwukrotne zbliżenie to jest cyfrowe jakby crop z matrycy. Znowu od razu zaznaczę, że nie wiem dlaczego, ale w momencie, kiedy robimy zdjęcia selfie, włączymy sobie H D R, ten H D R nam się wyłącza, jak ubijemy aplikację albo zrestartujemy telefon. Dziwne, tym bardziej, że tendencja do przepalania zdjęć z, z aparatu do selfie jest bardzo duża, jak w takich powiedzmy tanich urządzeniach. I niestety mam takie jakby nieodparte wrażenie, że w ogóle, o ile zdjęcia są bardzo przeostrzone ze wszystkich aparatów, najbardziej oczywiście z szerokiego kąta, biorąc pod uwagę, że jest ciemniejszy, więc tam trzeba trochę jakby to sztucznie rozjaśnić, przez to pojawia się dodatkowy sztuczny kontrast i to jakby przeostrzenie jest bardziej widoczne. Absolutnie nie pamiętam, kiedy testowałem telefon, który miałby tak wyprane kolory z, z aparatu głównego i szerokokątnego. W sensie, tak jak na Samsungach jest wszystko cukierkowe, tak jak powiedzmy w przypadku iPhone'ów jest w miarę naturalne, tutaj jakby czasami <laughs> brakowało kolorów, to jest dziwne aż. I możecie oczywiście tutaj przykłady zobaczyć. Natomiast dziwne, bo ten sam scenariusz nie objawia się w przypadku wideo. Wideo, które jest nagrywane nawet cztery K w trzydziestu klatkach, oczywiście bez optycznej stabilizacji, więc mamy tutaj szarpaninę, ale tak na dobrą sprawę kolory są tam bardzo spójne. Reakcja na ekspozycję jest dość agresywna, bo to widać, jak się po prostu cały kadr ściemnia, ale reakcja na ostrość jest już bardzo, bardzo dobra. Więc dynamika w zdjęciach leży, niestety, brakuje tej, powiedzmy, tego takiego uderzenia. Po prostu zdjęcia są strasznie płaskie. Wideo wygląda trochę lepiej, ale przez to, że jak w zależności od tego, gdzie skierujemy, to tak telefon się trochę też zachowuje, że rozjaśnia albo przyciemnia cały kadr. Natomiast no tutaj zwrócę uwagę, że jakby dodatkowych jakichś nowości i fajnych rzeczy niestety na pokładzie nie mamy, bo tryb nocny trzeba w ogóle jakby wyeliminować. Powoduje, że zdjęcia są bardziej zaszumione, z dużą większością artefaktów i dodatkowo są ciemniejsze. Nie wiem dlaczego jest, czym to jest spowodowane, ale tak to niestety wychodzi. Zdjęcia jakby w automacie, które Poco robi, gdzie tam trochę wydłuża jakby czas już naświetlania, wyglądają po prostu lepiej. Więc podsumowując, ten telefon mnie niczym nie zaskoczył. W sensie Poco M pięć S jest bardzo ładny, tu muszę powiedzieć. Ma rzeczywiście świetną baterię, dobre głośniki jak na swoją półkę cenową, bardzo dobry ekran, bo to też trzeba odnotować. Szkoda, że nie dziewięćdziesięciohercowy, bo to by wiele rzeczy rozwiązało, jeżeli chodzi o problemy, bo i byśmy nie mieli tego takiego niepłynnego interfejsu i pewno telefon działałby też bardziej żwawo i tak dalej. Tu niestety to w tym kwestii optymalizacji, bo nie sądzę, żeby to była specyfikacja, bo ona występuje w wielu innych modelach i tam nie ma takich problemów aż, więc kwestia optymalizacji może jest szansa, żeby jeszcze to uratować. Natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia, bez koloru, yy, przeostrzone i bardzo płaskie, wideo trochę lepiej.
Tutaj jakby wielkiego szału nie ma. Jako takie podstawowe urządzenie uważam, że ogólnie tak czy siak telefon się broni. Nie jest pewno najlepszą propozycją, ale uważam, że tak czy siak, jeżeli byśmy byli gdzieś tam w tym budżecie, nie odrzucałbym Poco tak na starcie i dałbym mu jakby szansę. Tym bardziej, że telefon dopiero niedawno się pojawił, więc może jakaś niedługo promocja się pojawi. Będzie trochę tańszy, wtedy stanie się również bardziej opłacalny. Dajcie oczywiście znać, co wy myślicie. Może już macie, albo macie te bliźniacze modele od Xiaomi, które mają te, prawie tą samą specyfikację i powiecie, jak one w dłuższej perspektywie czasu sobie radzą. Zapraszam oczywiście do komentarzy, do subskrypcji, do polajkowania. Polajkowania. Będę wdzięczny za udostępnienie materiału. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.